I chyba nikt nawet nie zauważył, że jesteśmy z powrotem, że coś się w ogóle wydarzyło. No ale jesteśmy z powrotem.
No co, to robimy tak, że Ibuki i Sonia na ten eventy?
No nie głupie. W sumie... Chyba, że Hiyoko ewentualnie. Nie, to jest ostatni free time?
Nie no, powinny być dwa teraz i jeszcze powinien być jeden w tym rozdziale.
U, to ładnie. Może spróbujemy z Hiyoko, bo to jest ciekawy temat. A, mapa.
No mapa, mapa.
Nie, bo czego my się możemy od niej dowiedzieć? W ogóle... Druga wyspa. Sonia, Fuyuhiko oczywiście wiadomo gdzie. O!
No jest tutaj.
No tego się nie spodziewałem. No dobra, no to trzecia wyspa. Szykuj off-topy. Zaczynamy podróż.
No dobra, no.
Do wnętrza ziemi.
Znaczy, czy ja mam taki off-top, bo nie... Znaczy, pewnie kojarzysz to nazwisko, bo dosyć głośno było o nim w mediach. Nie wiem, Sylwester Wardęga. Nie wiem, czy pamiętasz, on robił...
No a co z nim?
No to on robił ten, pranki i najbardziej chyba znany był jego filmik z psem pająkiem, jak on straszył ludzi. <clears throat> Chyba dosyć wiralowy to był film. To generalnie powiem ci, że on ostatnio już przestał robić, znaczy się ostatnio, przestał robić pranki i założył inny kanał, który nazywa się Wataha, Królestwo. I powiem ci, że jak ja tam oglądałem filmy kiedyś Sylwestra Wardęgi, ale to było tak, że raz zobaczyłem, potem tam jakoś nie wracałem do tych filmów, gdzie ja przeważnie mam w zwyczaju rewatchować sobie różne rzeczy na YouTubie. To powiem ci, że ten kanał Wataha Królestwo jest dosyć ciekawy, bo on tam opowiada o różnych takich zakulisowych rzeczach związanych z YouTuberami, można się ciekawych rzeczy domyślić. I powiem ci, że pamiętasz, jak mówiłem ci o tych abstrakujach, że oni tam bankrutują, chociaż teraz to kurwa nieaktualne będą mocno informacje, ale to właśnie tam od niego się tego dowiedziałem. Generalnie polecam, on robi jakieś tam fajne materiały. Tam
Czy mamy coś dla Soni w tej chwili? A dobra, to najpierw Ibuki.
Biżuterię mamy, z tego co pamiętam. W pizdu jej mamy nawet.
Trzy chyba. A to cały czas jej to dawać i to wyjdzie na to samo?
Znaczy z tego co mi się wiadomo, niezależnie od tego czy trafimy, chyba jeżeli trafimy na to co uwielbia, to po prostu chyba więcej typ hope fragmentów dostaniemy i tyle.
Ale w sensie jeśli to dawaliśmy, także...
Ale to... Znaczy to nie powinno mieć znaczenia.
Okej.
Fuyuhiko utonął w morzu krwi.
Damy radę z nią pogadać? Dobra, <laughs> spróbujmy się z nią pobujać.
I see, I see.
Więc Yakuza naprawdę popełniają rytualne harakiri. Ta, powinnam użyć tego doświadczenia przy pisaniu mojej nowej piosenki.
No przy pisaniu piosenek, coś takiego.
To mi się przypomina takie zdjęcie na demotach.
No.
Tam było tam jakieś zdjęcie jakiegoś samuraja, czy coś, czy jakiegoś cesarza i tam było coś takiego, że... Czekaj, jak to szło? Stare, stare strasznie było, ale generalnie, że po zrzuceniu bomby na tam Kaławangę cesarz Japonii Hentai Sudoku popełni rytualne bukakę, coś takiego.
Nie produkuj się, chłopie, przecież na ekranie jest.
Ja pierdolę.
To stare jak pieroństwa. Co ja wyciągam takie stare rzeczy?
No kurde, no już wiekowi jesteśmy, no to pamiętamy stary internet.
Mówcie mi kronikarz.
Dobra, dalej, bo już to przetłumaczyłem.
Jeszcze jednemu gościowi mówili na imię kronikarz i w sumie nie wiem, czy ktoś to ogląda.
No tam w Kotorze chyba jedynce był w tej wiosce ludzi w pustyni kronikarz.
Nie to. Ale nie o to chodziło, ale też we wiosce. Dalej.
A nazywać się będzie... Werble?
Nie słyszę, może ja spróbuję.
Oh my god, there's blood everywhere!
Nie no, brzmi spoko. Normalnie jest takie Sebat Bloody Sebat normalnie.
Przypomniała mi się ta piosenka... Przypomniała mi się piosenka Fleetwooda Maca Everywhere. I see the blood everywhere. <laughs>
<laughs> Dalej. Dobra, bujamy się z nią.
Właśnie ciekawe, co ona gra. Metalcore czy może jakiś heavy metal bardziej? Chociaż sądząc po stroju to...
Dobra, wygląda na to, że ja i Ibuki żeśmy się trochę zakumplowali.
Ona jest chyba taka metalcore'owa, mi się wydaje, bo ma różu pełno.
Znaczy weź pod uwagę, że jest z Japonii.
No, z jakiegoś powodu.
Co tu jest różowego? Q. No T. Ogólnie jest taka kolorowa, to ciężko powiedzieć. No dobra, dalej. Dobra, dajemy. Zajebiście damy jej prezent.
No klakera tego.
A miałem kiedyś takie coś.
No tak, no to jest popularne.
Jak damy to Sony, to nic... To. O, to jeszcze możemy jej dać chyba.
Wiesz co, chcę...
Sprawdź mi to.
Dobra, już sprawdzam. Mioda, Ibuki, prezent.
Dla Sony w sensie.
A.
O, mamy dwa nawet. Miałem takie coś.
Czekaj. Ty, to jest sprzęt, który ona uwielbia. Najwyższa klasa.
Ten wachlarz?
To dawaj jej to. Nie, to co masz teraz.
To?
Tak, ale ty, Ibuki w sensie. Do Sony przejdziemy później.
Pytałem o ten wachlarz.
A jak on się nazywał?
Dobra.
Dobra.
Tymczasem...
To jest przedmiot, który Ibuki lubi.
Pytałem o Sonię!
Jupi! Do Soni przejdziemy, jak będziemy z nią gadać. Po kolei.
Masz kurwa.
Dobra, już ci googluję, spokojnie.
Zaraz cię wywalę z rady, której słowo mi tak mnie gówno obchodzi.
Ale taka ciekawostka, że jej też możesz to dać. Ale to jest niższa kategoria. Dobra, zobaczmy. No ja nie widzę nigdzie tego u Soni.
Dobra. To teraz dubbinguj tę laskę, której lasery wylatują chyba z pyska w tej chwili.
Jupi! Nasze serca stały się jednością! Amidamaru, jedność!
Czyli że co, że w tej chwili... Dobra.
Ale wracam. Pokaż mi jeszcze raz ten przedmiot. Bo ja go nigdzie nie widzę u niej na liście.
A jakie widzisz?
Czekaj, Biggest Phantom. Już patrzę, patrzę. No nie ma nigdzie. Ani ale jakby co, to jakby co Ibuki można dać, ale to jest przedmiot, który po prostu lubi. Ale jak mamy te klakery, no to lepiej dawać te, bo to jest najwyższa kategoria.
No dobra.
Super! Właśnie myślałam, że potrzebuję tego na ten moment.
Ciekawe ma potrzeby laska.
Hajime!
A, ja, je!
Co?
Meow!
Jezu, ruchy, pospiesz się i wybieraj mnie! Co?
Pikachu, znaczy Ibuki. <laughs>
Wybieram cię.
Czekaj, what?
Hey, hey!
Ej, czy ty kiedykolwiek byłeś w jakimś klubie szkolnym, szachisty, coś takiego?
U nas chyba nie ma takich klubów w ogóle.
Znaczy się na zachodzie i w Japonii są bardziej popularne.
Znaczy u nas są jakieś, nie wiem co jest kuźwa, jakieś zajęcia nie.
Zajęcia pozalekcyjne i to wszystko.
No.
No ale to się nie umywa do tego, co jest w Stanach, bo w Stanach na przykład masz gazetkę szkolną i to przypomina prawdziwą pracę dziennikarza.
No u nas...
No u nas trochę gorzej.
Przypomniały mi się prasówki, ja pierdolę. Dalej, dalej!
Nie, nie idźmy tą stroną.
W szkolnym klubie... Nie jestem za bardzo pewny, że <laughs> nie mam pewności, bo to co się stało z naszymi wspomnieniami, ale nie no, raczej nie byłem.
Haha, więc bingo!
Ale że co?
Cóż, czy to nie jest oczywiste? Powinieneś być częścią muzycznego klubu Ibuki od teraz!
Czekaj, czekaj. Przez chwilę każdy myśli, że... A na ten moment każdy myśli, że kluby muzyczne są przereklamowane, ponieważ rock and roll umiera nam tu, kurwa.
Że boom na rock'n'roll już nie istnieje, że już go nie ma w sensie.
A, no to już przeszedł, no. No czyli rock and roll umiera.
Coś jak Elvis Presley.
That's totally it!
Ale teraz kluby muzyczne są super popularne wśród chłopców takie z jakiegoś powodu. Może powinniśmy... Może, czekaj. Może powinniśmy zorganizować bus do orkiestry też.
W sensie wskoczyć w to, wejść w to. Nie wiem czemu, ale chcę zobaczyć, jak Buki gra na ukulele.
Szczena by ci opadła, gdyby zagrała na ukulele. Wyobraź sobie, że Dream Theater na ukulele.
Się domyślam, ale... To się domyślam, no ale no...
Metropolis na przykład.
Co?
Wyobraź sobie Metropolis Dream Theateru na ukulele w całości.
To by brzmiało dziwnie. Dalej. Ale mnie nie jara muzyka. Czy mogę dać -1 Hinacie za... Chociaż nie wiem, czy to jest sens. Dobra, dalej.
Ja bym dał +1 za to, że do niej w ogóle zagadał.
To ja do niego, to ja do niej zagadałem. +1 dla mnie.
Dobra, jedziesz.
Nie no, nie liczy się. Nie mówię.
<coughs> No, una problema! Możesz po prostu udawać, że grasz na jakimś instrumencie, kiedy muzyczka będzie grała z playbacka.
Przypomniało mi się, wiem, że gdzieś, nie wiem, czy jeszcze są, ale gdzieś kiedyś, czy są, czy były mistrzostwa w graniu na powietrznej gitarze. W sensie, że udajesz, że trzymasz gitarę i napierdzielasz. I udajesz, że grasz. Na gitarze, której nie trzymasz, ale udajesz, że na niej grasz. I to są faktycznie zawody, że jest grupa sędziów i oni obserwują i tak patrzą, jak ci idzie udawanie, że grasz na gitarze, co nie?
No, musisz w rytm pewnie trzymać i mieć palce mniej więcej na zbliżonej bliskości.
No to bo nawet nie wiem, czy to jest aż takie poważne, ale no...
Nie no, pewnie dla jaj ktoś sobie zorganizował takie zawody, żeby sobie jaja porobić.
To możliwe, że tak to jest, że jeśli udajesz, że grasz na gitarze, to śpiewasz coś jak... coś to... ten. Chciałem jakiś kawałeczek, dobra, dalej. To nie jest coś, co taki muzyk powinien mówić. Ona jest tak muzykiem, że jakby chciała, to by umiała nawet fałszować z playbacku.
<laughs>
To wcale nie jest łatwa sztuka.
Zatnie płytę i chuj.
Ale ty wyobraź sobie, że ona...
Ej, wiesz co, mam pomysł. Mam pomysł, jak z Chuckiem Norrisem. Albo jak te memy o Związku Radzieckim. Że w Związku Radzieckim, albo w tym wypadku, że to nie jest tak, że Ibuki śpiewa do playbacku. To playback śpiewa do Ibuki.
No ale wyobraź sobie, że ona śpiewa z playbacka i nagle się płyta zatnie i takie adym, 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 adym. I ona musi tak dydym, adym, adym, adym. <laughs>
<laughs> Jeszcze by wzięli, że to zajebisty performance. Gdzieś chyba widziałem taką taśmę, jak Enrique Iglesias śpiewa z playbacku. Czy ktoś w tym stylu, no to dawno, ale to jest coś takiego, że leciał playback, gościu śpiewa z playbacku, ale było nagranie z jego mikrofonu. <laughs> Dalej.
No cóż.
Powiedzmy, że dalej. No dobra, nawet jakbym chciał, nawet nie trzymałem mu z tego i nawet nie trzymałem żadnego i w tym momencie rzucam mu ukulele.
Każdy zaczyna od tego właśnie punktu. Jak długo czujesz miłość, nie ma problemu.
Mhm.
Nie wiem, co poeta miał tu na myśli dalej.
Może to.
Nie, raczej nie. To nie w jej stylu.
Ale co mam zrobić, jak nie czuję tej miłości?
Dobra, jamming po prostu jest taki zajebisty.
Co kurwa? A, że się buja do muzy, dobra.
No jamming, czyli że improwizację. Będziesz z pewnością popularny wśród panienek. Laski lecą za facetami, którzy udają muzyków cały czas. Justin Bieber, <laughs> One Direction,
Kuźwa, it's time to stop! Przestań.
Taylor Swift, nie no, Taylor Swift jest akurat dobra.
Znaczy, ale... Ej, mamy XXI wiek, więc... Za nią też pewnie lecą jakieś laski. Co nie?
No. Baby, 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 ooh yeah.
To nie jest Taylor Swift, dalej.
Hajime!
A tak w ogóle Ibuki myśli, że goście, którzy nie lubią zespołów, są tacy, są tak narcystyczni, że chyba nie za... że w zasadzie ich nie lubi.
Czemu mówi o sobie w trzeciej osobie?
Nie wiem.
To też nie jest coś, co...
Ja tylko prowadzę ten program.
To nie jest coś, co powinien mówić muzyk.
Meow.
Jep, jep. Dobra, teraz wybierz instrument, który chcesz użyć.
Ukulele.
Czemu jeszcze nikt się mnie nie pyta, czemu ukulele akurat? Co ja się wziąłem na to ukulele? Dobra.
A, Ibuki zaklepuje gitarę, więc nie możesz jej wziąć.
A którą?
Gitarę.
Dobra, chyba... Ale to są same gitary. Że to jest od chuja i trochę gitar. Jest ukulele na przykład, jest banjo. Jest ukulele. To jest ukulele czy nie, tam było banjo wcześniej. Znaczy Ibuki teraz zasłania akurat, ale tam było banjo. Bałałajka jest, jest ukulele, jest tam ta... Jaka tam jest? Akustyczna mówisz? Tam były, tak?
No jeszcze jest Nespol.
Akustyczna? No i ukulele. Tam jakaś chyba klasyczna jeszcze była, czy... Dobra, dalej.
Jeszcze jakiś akustyk pewnie. Chyba każdy rodzaj możliwy.
No dobra, chyba mnie wkręci...
Prawie.
Dobra, chyba właśnie dałem się w to wkręcić i chyba muszę coś wybrać. Kuźwa, nie mam pojęcia... Nie wiem, co wybrać.
Mam powiedzieć, czy chcesz spróbować?
Ale to trzeba, czy...
Znaczy, jak nie trafisz, to się cofniesz do tego punktu najwyżej. Nic się nie stanie. Dobra, weź bębny.
Dobra. To może bębny.
Good job!
Doskonale! Dobra, zadecydowano!
Właśnie. Pytanie, czy...
No.
Pytanie, czy tak właśnie się zostaje perkusistą?
Nie, to trochę bardziej złożony proces. Obawiam się. Pierwsze 2 miesiące to nauka trzymania prawidłowo pałek.
Znaczy ja mówię tak docelowo, bo on też nie umie jeszcze trzymać pałki, chyba że... Nie, dobra. Może sobie odpuszczę te żarty.
A może z miesiąc, no to pierwszy miesiąc to będzie nauka prawidłowego chwytu pałki, bo to nie jest takie proste, jakby się ludziom wydawało.
No to się domyślam, dobra.
Bębny są świetne, ponieważ musisz po prostu lecieć z bitem i nieważne, i nawet nie musisz za bardzo wiedzieć, jak czytać muzykę. Pierdol się, Ibuki! Na bębny też są nuty.
No ale ona jest epicką muzykantką, no to co jest...
Ja mam, Drakon, ja mam w domu, mam dwa podręczniki do bębnów, jeden do werbla i drugi do zestawu.
Wiem.
I tam są kurwa nuty. Normalne nuty.
Do wszystkiego są chyba nuty. Nawet jakbym chciał grać kuźwa, nie wiem, na butelce.
Właśnie zagrałeś dźwięk B.
Nie, C. Coca-Cola.
No nie.
Dalej.
Dobra, leć. Tak długo jak możesz ruszać swoimi rękami, nogami, niezależnie od jednej, drugiej, nie musisz na... Granie jest w zasadzie proste. Nawet nowicjusz mógłby grać całkiem... Nie miałby z tym problemu.
Zezwalam.
Spoko, tylko że to jest pół roku nauki.
To jest Ibuki, ona potrafiłaby, kuźwa, nie wiem.
Nie wiem, właśnie grałeś w Originsa? Raymana?
Nie. Jeszcze nie.
Bo tam jest tak, bo jest tam taki soundtrack, w którym jest wykorzystanie takiej żydowskiej harfy. Nie wiem, czy wiesz, na czym to polega. Że wsadzasz do buzi i tam jakąś strunę i takie piom, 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 takie dźwięki ona wydaje.
Nie.
Bo tak rezonuje o zęby, coś takiego.
No fajne zabawy mają w tym lewaniu. Dalej, dalej. Dać punkcik Hajime za to?
Jak chcesz.
Każdy perkusista na tym świecie by cię kuźwa zhejtował.
Z dwojga złego wolę, żeby Hajime dostawał punkty, niż ona dostała ujemne, więc daj mu.
To się zgadzam. Dobra, punkcik dla Hajime za to jest tam trudno.
I see, I see.
Dobra, teraz jak już mamy ustalony mamy już wybrany instrument, zacznijmy uczyć się, jak używać głośnika. Co?
Podpinasz mikrofon czy coś innego i jedziesz z tematem.
Co kurwa?
Czy w tym momencie wszyscy techniczni by mnie zhejtowali?
Znaczy nie no, chyba chodzi o to, że niektóre głośniki mają też equalizer.
Ha, chyba, że to. A, chyba, że fakt. A dobra, jak korektor to okej, chociaż do tego chyba też są.
Chociaż od tego jest końcówka mocy bardziej.
Czekaj, ale do cholery nam głośnik. Na głośniki jakieś.
O czym ty gadasz? Musisz mieć jakiś życiowy... Musisz po prostu mieć ten tyle.
No trzeba mieć na występy na żywo przecież takie coś.
No, występy na żywo.
Chyba trzeba częściej zagadywać do Ibuki, bo kuźwa to brzmi ciekawe.
To nie tak, że wystarczy, że po prostu potrzymasz to i krzykniesz w to.
Zależy, jaką muzykę śpiewasz.
Chyba jeżeli muzyka popularna z zeszłej dekady, no to tak, to rekomendowane jest, że po prostu nie włączać głośnika.
Chociaż nie, disco polo bardziej pasowałoby do tego opisu.
No ale tam nie drą mordy jednak.
Jeżeli nie włożysz w to duszy, no to głośnik po prostu nie zadziała.
Duszy? Czy ktoś ją poinformował o istnieniu elektryczności?
Właśnie oglądałeś odcinek Darwinów, ten ateiści kontra śmierć?
No.
Bo tam właśnie był motyw, że w zeszłej dekadzie zamiast tego tunelu to oni po prostu byli zamknięci wewnątrz głośnika.
Dobra. Dobra, dalej. Musiało być tam fajnie.
Jupi! Włóż w to duszę! Napierdalaj, napierdalaj!
Czy ktoś zdaje sobie żelazka na duszę? Czy ktoś z was w ogóle to czy ktoś z was w ogóle wie, jak to wygląda, bo ja nie. Kiedyś były żelazka na duszę właśnie. Może głośniki też kiedyś były na duszę. Nie wiem, lata 60, 50, 40... Kuźwa, daleko to musiało być.
Wiesz, słyszałem teorię, że podobno głośniki działają, bo tam są takie małe ludziki, które kopiują dźwięki, które wchodzą do głośnika i krzyczą je bardzo głośno.
No, teoretycznie tak to działa. Jak to się upić?
No nie.
Myślałem, że zmusi mnie do jakichś dziwnych treningów, które nie ma żadnych dla mnie sensów, czy... Zostałem zmuszony, żeby robić jakieś dziwne rzeczy, które nie mają w ogóle dla mnie żadnego kuźwa sensu. Nie mam pojęcia o co... Nie mam w ogóle pojęcia, o co chodzi Ibuki, ale... A teraz do tej pory nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi Ibuki. I w ogóle jej nie rozumiem, a teraz jakby nie rozumiem ją bardziej. To znaczy, że lepiej ją znam już, czy nie? To jest paradoks Ibuki, że im bardziej ją znasz, tym bardziej jej nie znasz. Dalej.
Cóż.
No i dobra, <laughs> kończmy ten cyrk. Sonia. Chociaż się zastanawiam jeszcze nad Ibuki w sumie w tym momencie.
Znaczy się, to nawet nie jest głupi pomysł, bo ty masz przedmiot, który ona uwielbia. A jeśli dasz jej ten przedmiot, to masz więcej...
A jeszcze raz te klik-klak? Jeszcze raz te klik-klaki?
No tak, no znaczy chyba nikomu innemu nie możesz dać, żeby taki efekt odniósł, z tego co mi wiadomo.
No dobra, jest jeszcze jasno, więc pewnie jest pełno czasu. No nie mogę tu siedzieć i stać i siedzieć, no to muszę gdzieś iść, nie? To co, Ibuki?
Zdecyduj. Czy mam za ciebie podjąć?
Nie, bo Sonia i te jej okultystyczne teksty mnie trochę...
Dobra, to idź do Ibuki.
A!
Idź do Ibuki.
O kurwa.
Ty masz chatkę naprzeciwko niego.
Idę do Monokumy się przeprowadzić. Dobra, to szukamy Ibuki. Sonie
Sejwa zrób lepiej.
A, dobra.
Uwierz mi, po tym dzisiejszym incydencie lepiej zapisujmy częściej. Nawet no, Monomi tak zaleca.
Nie? A nie, to okazuje. Nie!
<laughs> Ale byś się wjebał. Chyba znowu jest w niszu.
Kurwa, on jest tak... Dobra, trzeba się stąd szybko wydostać. Jest za blisko. Do niej też muszę... Nie, do Hiyoko aż jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. Może być śmiesznie.
O, Nagito.
Niech zgadnę. O, jest Akane. Czyli jednak jest taka... O. No bo kurwa, gdzie indziej.
No i jest w tym samym.
Dobra, <laughs> szykują wtopy.
No to No wtopy, no.
Czy może ja coś wymyślę?
Znaczy, powiem ci, że no... Jak pomyślę sobie, że muszę w dosyć szybkim tempie montować ostatnią sesję z Bosia, taki...
Stary, ja jeszcze mam GTA do zmontowania w międzyczasie.
O kurwa. To ty dzisiaj nie śpisz, rozumiem.
Znaczy nie no, spokojnie zdążę wyrenderować jak coś. Zawsze mogę zrobić tak, że mogę renderować na jednym kompie i na drugim. Dam se radę.
No, a ty chyba masz mocniejszego laptopa od stacjonarki, czy właśnie nie?
No aż tak to nie, ale no są takie w miarę No tutaj jest SSD, a także.
Właśnie, to może... Czekaj, może spróbuję na szybko zrobić ranking postaci. Zgadnij, kto jest na pierwszym miejscu u mnie. To jest mój indywidualny, nie globalny. Od razu mówię.
Kazuichi.
Jeżeli mówisz od końca, to tak, ale no nie.
Aha, dobra, dobra, ten cycka
No, kto może być na pierwszym miejscu?
Hajime. Hajime, zacząć ranking.
On jest tak... Hajime jest gdzieś na dole akurat u mnie.
No kurwa kuszące.
Dobra.
Dobra, może w następnej sesji. O ile nic się nie wydarzy. Znaczy w następnym, no. Przy następnym playtime, o ile się nic nie wydarzy.